W połowie roku ma ruszyć długo wyczekiwany system wspierający poszukiwanie zaginionych dzieci, czyli Child Alert. Choć policja każde zniknięcie nieletniego traktuje priorytetowo, wciąż nie udaje się odnaleźć wszystkich zaginionych. To kilkadziesiąt przypadków rocznie. W Polsce żyją rodzice, którzy latami czekają na sygnał od swojego zaginionego dziecka. Nie potrafią przestać wierzyć w szczęśliwe zakończenie koszmaru. Paweł Szot.
996 dni minęło od zaginięcia Iwony Wieczorek z Sopotu. Matka wciąż wierzy, że dziewczynę uda się odnaleźć. Zwątpić nie pozwalają informacje takie jak ta o trójce kobiet z amerykańskiego Ohio. Porywacze od 10 lat trzymali je w odosobnieniu. Teraz cudem udało się je uwolnić.
Dało mi to jakiś cień nadziei, tak, że jednak dziewczyny porwane, zaginione odnajdują się po wielu, wielu latach. Rzeczywiście tak sobie pomyślałam, Boże, ta Iwona gdzieś tam jest i czeka na to, żeby jak najszybciej się wyrwać z tego miejsca.
W ubiegłym roku w Polsce zaginęło 17 tysięcy osób, wśród nich ponad 70 dzieci. Większość szczęśliwie wróciła do domów, ale nie wszystkie.
Ta niepewność jest straszna.
Przybywa zrozpaczonych rodziców, którzy latami czekają na informacje o swoim dziecku, mimo że policja i specjaliści od poszukiwań każdy taki przypadek traktują priorytetowo.
Przede wszystkim potrzebne jest szybkie zgłaszanie zaginięcia dziecka czy młodej osoby na policję. Ważne jest, żeby rodzina również szybko taką sprawę zgłosiła do nas. No i jak najszybsza działalność poszukiwawcza, czyli publikacja wizerunku, nagłośnienie sprawy.
Pomóc ma system Child Alert, który z powodzeniem działa już w 11 krajach Europy. Po jego uruchomieniu wizerunek i informacje o zaginionym błyskawicznie trafiają do mediów, na ekrany reklamowe i do telefonów komórkowych logujących się w pobliżu miejsca, gdzie ostatni raz widziano dziecko. Pomysł na polski Child Alert zrodził się prawie 2 lata temu. Ponad rok zajęło jego opracowanie i wywalczenie finansowania z Unii Europejskiej.
Naciskam na to, żeby to było jak najszybciej, ale nie mogę więcej już wycisnąć z policjantów, którzy bardzo rzetelnie tutaj pracują przy przygotowaniu tego.
Sprawa jest skomplikowana, bo wymaga m.in. opracowania zasad współpracy z mediami, które mają udostępniać swój czas antenowy.
System Child Alert uruchomimy w połowie tego roku.
Pełną parą działa już za to Centrum Poszukiwań Osób Zaginionych Komendy Głównej Policji.
Jest to nowo utworzona komórka, która zajmuje się na poziomie krajowym najistotniejszymi, najbardziej skomplikowanymi zaginięciami.
Funkcjonariusze koordynują poszukiwania w kraju i za granicą, wspierają też miejscową policję tam, gdzie doszło do zaginięcia. Pracują 24 godziny na dobę, zapewniają, że do skutku. Paweł Szot, TVP Info.